Waga, kochani, na kwiecień. Co tu się może zadziać w kwietniu dla wagi? Jaka będzie energia miesiąca? Idziecie po zwycięstwo? Kurczę. Podrywacie się fajnie do życia. Bardzo dużo działania jest, ale tutaj też jest no, zwycięstwo tak naprawdę na tej karcie. Jeżeli macie zamiar coś osiągnąć, osiągniecie na pewno. Coś ważnego na przykład. Zobaczmy, co w miłości. Co tam w miłości dla wagi? Hmm. Oj, fajnie. No tutaj, kurczę, jakaś waga będzie miała kogoś na oku. Jeżeli jesteście kobietą, no to będziecie trzymać kogoś w tajemnicy i tu się pokazuje, że bardzo możliwe, że będziecie się po cichu, po kryjomu spotykać z tą osobą. Tutaj ostatnie karty mówią o tym, że będziecie musieli poczekać. Być może trzeba będzie poczekać na tą osobę. Pojawia się, że chcieliście się, tutaj pojawia się w miłości, że mieliście dosyć jakiejś sytuacji. Odpoczywy-, odpoczywacie po jakichś przejściach, wiecie, w ogóle. Nawet mogłabym powiedzieć, odchorowujecie, ale ruszacie w podróż. Mogłabym powiedzieć, że ta podróż o, to jest po to, żeby odnaleźć siebie. Tak się tutaj pokazuje. Po to, żeby odnaleźć siebie. Po to, żeby przemyśleć pewne rzeczy. Wracacie z jakimiś marzeniami, rozmarzeni. Być może jest jakaś osoba w waszym życiu, pojawia się wasza oso- jakaś osoba w waszym życiu i tu wiecie co, no ten rycerz, można by powiedzieć, że być może przy tej podróży mm, gdzieś tam, po to, żeby odnaleźć siebie, spotykacie kogoś, tak się pokazuje. Ale trzymacie tą osobę w tajemnicy. Mm, tu się pokazuje kobieta mądra. Spotykacie się z tą osobą w kwietniu po kryjomu e, i czekacie na tą osobę. Tak się pokazuje. Tak się pokazuje. Hmm. Dlaczego wy tutaj chcecie się odizolować? Odeszliście od kogoś wcześniej, tak? Tam był pusty dom. Pusty tak naprawdę, nic więcej nie dało się wykrzesać jakby z tej relacji. Hmm. Ruszacie w podróż, no bo możecie zawalczyć. Pokazuje się, że coś fajnego zaczyna się dziać w waszym życiu. Możecie tutaj zawalczyć o coś. Chcecie pójść po jakieś zwycięstwo. Tutaj tru-, trochę trudno będzie zawalczyć. W każdym bądź razie ruszacie w podróż, tak? W ogóle to jest jakaś taka podróż w głąb siebie, albo wiecie co, wyjeżdżacie w podróż, żeby odnaleźć dosłownie siebie. Pojawia się fajny, fajny, fajny jakiś plan. E, tutaj mamy tego rycerza, mężczyznę, który pojawia się w tym miesiącu. Mm, kurczę, ta znajomość w ogóle rokuje bardzo dobrze. Mm, po jakiejś dłuższej przerwie.
Czujecie się, jeżeli jesteście kobietą, piękne przy tym mężczyźnie. On wam mówi w ogóle bardzo dużo komplementów, tutaj tak jest ten mężczyzna. Mm. On czekał z działaniem, tu się pokazuje. On wcześniej jakby czekał troszeczkę z działaniem, cierpliwie czekał. Być może czekał na to, aż wiedział, że wcześniej jesteście zajęte i tutaj, no, on wam mówi bardzo dużo pięknych słów, ten mężczyzna. Aczkolwiek ten rycerz to troszeczkę może, wiecie, być taki mm, niezbyt uziemiony, troszeczkę bujać w obłokach. Summa summarum pokazuje się w kwietniu, spotykacie się z tym mężczyzną, ale macie go w tajemnicy. Dla równowagi, tutaj się pokazuje jakieś prezenty, wiecie co, spotkania, prezenty i wy tak naprawdę spotykacie się z tym mężczyzną, tutaj się pokazują, a boicie się tak naprawdę tego, że hmm, jakieś spotkania towarzyskie są. Jest tutaj fajna energia, bo pokazuje się równowaga w braniu i dawaniu. Z jakiegoś powodu trzymacie tą osobę w tajemnicy, nie chcecie jej jakby, żeby, kurczę. W ogóle się pokazuje taka sytuacja, że ten mężczyzna jeszcze nie do końca zamknął jakiś etap, wiecie, tak jakby dosłownie pokazuje się, że, że on już nie jest z kobietą, ale ta sytuacja jego jakby nie do końca jest jeszcze wytłumaczona w jakiś sposób, że ta kobieta mogłaby się czuć zazdrosna, chociaż już nie są razem, to mogłaby, wiecie, się irytować, robić pod górkę może z jakiegoś powodu. Tak się dosłownie pokazuje. Dlatego z tym mężczyzną spotykacie się tak troszeczkę po zmroku. Ten mężczyzna tutaj naprawdę ma do was bardzo szczere, w stosunku do was ma bardzo szczere intencje, bo tutaj naprawdę wychodzi z takimi, no, sercem na dłoni, tak? Tutaj uczucia są i jak najbardziej są te uczucia, ale wy się wstrzymujecie, czekacie cierpliwie, bo przychodzą do was wiadomości trudne jakieś. Tak, bo to są wiadomości, słuchajcie, trudne, mówiące o tym, że mm, tutaj są jakieś sprawy na ostrzu noża, jeżeli chodzi o odcinanie się. Te sprawy, które są na ostrzu noża, są przy mężczyźnie. On wychodzi do was z uczuciami, ale przychodzą tutaj jakieś wiadomości, dlatego trzeba się też, tutaj się pokazuje, że spotykać po kryjomu jakby, dlatego że tu są trudne wiadomości, że bardzo możliwe, że kobieta, która była z tym mężczyzną wcześniej, dowiaduje się o tym, mm, dlatego wy czekacie. Wstrzymujecie się, nie podoba wam się to do końca, że takie sytuacje mają miejsce, tak, są jakby w waszym życiu gdzieś z boku. Nie bardzo wam się to podoba, ale czekacie, dajecie temu jakby szansę. Tu się dosłownie pokazują takie sytuacje, że przychodzą wiadomości o tym, że ktoś bardzo ciężko przeżył na przykład rozłąkę, tak? I kogo to dotyczy? Ja jeszcze sobie sprawdzę. Kobiety, która ma złamane serce. Więc ten mężczyzna, który tu się pokazuje, to jest mężczyzna, który pra- prawi wam tutaj bardzo dużo komplementów. On wychodzi do was jakby z sercem na dłoni, ale będziecie się z tą osobą w kwietniu spotykać po kryjomu.
Ponieważ przyjdą tutaj wiadomości, że jakaś kobieta dowiedziała się, mimo że już najprawdopodobniej ona z tym mężczyzną nie jest, ona dowiedziała się o tym, że on ma kogoś. Hmm, tu jest ten sąd ostateczny, właśnie, który mówi o tym, że jest to ciężka sytuacja bardzo dla tej kobiety, która ma złamane serce i dlatego wy się tu nie ujawniacie, nie ujawniacie się autentycznie, wy czekacie w kwietniu. Końcówka kwietnia pokazuje, że wy czekacie. Co w finansach? Nowe fajne projekty i decydowanie. Tutaj są sprawy sądowe, jakieś wyroki bardzo możliwe. Mogą być nawet, chociaż nie są, nie, to nie będą takie pieniądze, ale tutaj będą, będzie wybór przy ścieżkach życia, tak naprawdę, którą ścieżką pójść w życiu. <clears throat> Będzie zamykanie pewnych rozdziałów. Będziecie mieć jakiś tam swój własny plan fajny, finansowy na przyszłość. Tu też będą decyzje. Tu będziecie musieli uwzględnić drugą osobę. Jeżeli chodzi o finanse, słuchajcie, i o pracę i tak dalej, będziecie musieli uwzględnić tą drugą osobę, z którą tutaj się pokazujecie. No, tak to tutaj jest. Najpierw do, tu się musi dokonać jakaś sprawiedliwość. <clears throat> Nowy, fajny projekt spowodowany jakimiś zmianami w waszym życiu. Żonglowanie trochę pieniądzem tak naprawdę, albo wybór tych ścieżek będzie spowodowany właśnie też jakimiś umowami, jakimiś, jak, jakimiś inwestycjami. Przeglądanie tu się pokazuje, przede wszystkim przeglądanie, tak, jakichś rachunków, jakichś umów, dokumentów, papierów i to wszystko jest przy sądzie, przy sprawie, przepraszam, przy sprawiedliwości, która mówi o sądach i jest tutaj też adwokat. Więc jakby sprawy tutaj, no, trochę będą jakby grubsze, tak? Wy macie odnośnie tej sprawiedliwości jakiś w ogóle życiowy swój własny plan. To jest związane w ogóle, spowodowany ten plan brakiem finansowym, tak? Że wy macie tutaj jakiś plan po tej sprawiedliwości tak naprawdę na swoje życie. Wcześniej nie mieliście pieniędzy, teraz dokonujecie jakiegoś wyboru. To ten brak finansowy spędzał wam sens powiek, tak? Dlatego wy wiecie, że musicie dokonać wyboru, jeżeli chodzi o te pieniądze, czy o pracę. W każdym bądź razie ten wybór będzie dotyczył, <clears throat> przepraszam, będzie dotyczył na pewno osoby, z którą tu się pojawiacie, tak? To jest, to jest właśnie też osoba, która nie do końca jest wolna. Temu wszystkiemu, tak, ta, os- ta osoba musi zamknąć etap i te właśnie sprawy pracy czy finansowe są bardzo związane tutaj, bo tu są decyzje. Będziecie tak naprawdę staniecie przed, to jest dosłownie tu jest ta końcówka tak samo jak tutaj po tej stronie. Staniecie przed jakimiś wyborami, będziecie wiedzieli, że przy tej znajomości tutaj naprawdę Mm, ta znajomość się pojawia, dlatego że wcześniej ktoś zamknął etap, tak? Być może ten mężczyzna, który się tutaj pojawia, temu wszystkiemu przyświeca gwiazda. Wy tutaj macie zielone światło i wy to czujecie, wy to wiecie. Dlatego wy wiecie o tym, że no tu jest miłość. Tu się pokazuje naprawdę miłość z tą drugą osobą, więc wy tutaj wiecie, że trzeba dokonać wyboru. Ta karta mówi o tym, że ty już musisz zdecydować. Jeżeli chodzi o swoje sprawy takie życiowo-bytowe, to ty musisz wziąć tą osobę pod uwagę, tak? Z nią ci ta gwiazda świeci tak naprawdę. Będąc z nią, masz zielone światło, wy tutaj macie zielone światło do wszelakich różnych rzeczy. I czemu wy jesteście tutaj um, <clears throat> po przejściach? Wszystko się, słuchajcie, wyklarowało z końcówką. Pokazuje się, że macie bardzo duży wybór, że o, wcześniej też rzucaliście sobie przy tym, że ktoś tutaj odciął tak naprawdę mm, jakąś relację, zamknął być może drzwi jakiegoś domu. Wy sobie to troszeczkę czarno wróżyliście z tego tytułu, ale teraz już jesteście po tych wszystkich sytuacjach na koniec kwietnia. Tu się pokazuje, gwiazda wam świeci, dokonujecie wyboru, wiecie, że musicie tą drugą osobę wziąć pod uwagę, jeżeli chodzi o bytowe takie naprawdę sprawy, tak? Macie bardzo duży wybór. Odpoczywacie po tym wszystkim. Jesteście w dobrym nastroju, tu się pokazuje. Możecie zacząć planować jakby tak naprawdę na nowo to swoje życie. Tu z końcówką yy, yy, tak naprawdę są te wielkie arkana, które mówią o tym, że tu jest ta gwiazda, która przyświeca na dłużej i tu są te yy, wielkie arkana, które mówią o tym, że jesteście już po tych wszystkich wydarzeniach razem jakby z tą osobą, tak? Przed wami jest w ogóle duży wybór, czego chcecie dokonać, co chcecie mieć, być może gdzie chcecie mieszkać. Tu jest naprawdę, tych kielichów jest mnóstwo. Dopiero tak naprawdę to wy będziecie dokonywać wyboru z końcówką kwietnia, jak ma wyglądać wasze, wasze życie i będzie tu też chodziło właśnie o takie sprawy bytowe. Jaka jest rada dla wagi? Żeby, jeżeli jesteście kobietą, kreujcie swoje życie, naprawdę, bo wy jesteście kobietą, która potrafi naprawdę zarobić pieniądze, tu się pokazuje, potraficie zadbać o te finanse. Kreujcie swoje życie, rozkręcajcie pewne plany, macie wszelkie narzędzia, tu jest pokazane do tego, żeby to życie na, na nowo zbudować w fajny sposób, ucząc się, robiąc nowe rzeczy. Natomiast jeżeli jesteście mężczyzną, to pokazuje się tutaj, że przy kobiecie, która ma pieniądze, będziecie mogli się bardzo dobrze rozwinąć. Tak się tutaj pokazuje dla wagi. Wszystkiego dobrego, kochani. I do usłyszenia.